Cześć, z tej strony Archie, Gamebox dwadzieścia cztery kropka p l. Chciałem wam dzisiaj pokazać grę Assassin's Creed Brotherhood. Jest to wersja beta dostępna na pl-, konsolę PlayStation trzy. Aktualnie gram sobie w tryb Wanted. Jest to zwykły deathmatch, w którym po prostu mamy wyznaczoną postać do zlikwidowania. Za likwidację dostajemy punkty. Te punkty przekładają się na nasz, naszą aktualną pozycję w stawce w danej grze. Mechanika gry względem dwójki nie zmieniła się w dużym stopniu. Jest tu kilka dodanych elementów na potrzeby właśnie trybu sieciowego. Teraz, jak widzicie, ściga mnie jedna z postaci, która ma na, prawdopodobnie na mnie zlecenie. Postaram jej się uciec. Y, można to zobaczyć po tym, że w, na dole w-, koło kompasu jest taka czerwona strzałka, ona informuje gracza, gdzie jest właśnie ten gościu, który go ściga. Z lewej strony jest taki pasek, który aktualnie się zmniejsza. Może być czerwony, teraz o właśnie niebieski, czy, czy też zielony. To jest informacja o tym, czy postać nas widzi. Jeżeli jest czerwony, to znaczy, że tak. Jeżeli jest zielony, znaczy, że jesteśmy niezauważalni dla niego, ale gdy on zmieni pozycję, to może nas zobaczyć. Niebieska, niebieski pasek informuje nas o tym, że jesteśmy dla niego kompletnie niewidoczni, nawet jak koło nas przejdzie. W ucieczce pomagają, tak jak teraz, takie przeszkadzajki, takie drzwi, które za nami zamykają się automatycznie, co ma nam mm, dać możliwość odcięcia drogi od przeciwnika. Można też się chować w stogu siana, ale teraz już <laughs> jest to mi niepotrzebne, ponieważ ktoś zabił moją postać, miał na nią zlecenie. Ja postaram się teraz trafić tamtego gościa z pistoletu. No, udało mi się. Teraz, jak widzieliście, dostałem trochę punktów. Wszystko jest uzależnione tutaj od tego, jak gramy. Punkty tutaj zdobywa się za różne ciekawe akcje, czyli ataki z góry, z, z jakieś na dachu, czy, czy ściągamy kogoś z dachu, czy długo śledzimy, czy jesteśmy, y, przez niego wykryci, czy też nie. To wszystko ma wpływ na to, ile punktów za daną postać dostaniemy, a można ich dostać za jeden, jeden atak naprawdę dużo. Niestety w grze jest za dużo przypadkowości, tak jak pisałem już wcześniej z Juniorem w tekście naszym wspólnym. Jest, y, ta gra sprowadza się do tego, że musimy szybko znaleźć naszą postać przed tym, k-, aż ktoś znajdzie nas. No, w-, eliminuje to jakikolwiek, jakąkolwiek strategię, jakiekolwiek planowanie tego, w jaki sposób będziemy grali. Po prostu idziemy na, na pałę do przodu i, i, i tyle.
Moim zdaniem nie jest to dobre, bo gra ma potencjał na... Sam koncept gry jest bardzo ciekawy, bo, bo wcześniej w coś takiego jeszcze nie graliśmy. A jest to zniszczone przez, przez źle rozplanowany całą, cały tryb. Po prostu przydałaby się jakaś informacja, kto nas ściga, kto, kto ma na nas zlecenie. Nie mówię od razu, żeby to było dokładnie wskazane, który to gościu, tylko tak jak mamy pokazaną postać, którą ścigamy my, żeby była pokazana przynajmniej sylwetka, żeby wiadomo było, kogo się wystrzegać. Mogłoby to taki element paniki wprowadzić i do tego można byłoby coś kombinować w tym stopniu, że można by się chować czy coś. Teraz nie ma sensu chować się na przykład w tłum, bo tak naprawdę nie wiemy, gdzie jest ten gościu, który, który nas ściga i kto nas ściga, więc, więc nie ma sensu, bo, bo będziemy tak stać całą, całą rozgrywkę.
Contract lost.
Oczywiście nikt nas nie znajdzie, tylko że my nie natrzaskamy tutaj wtedy punktów na likwidacji naszych przeciwników. Jak grałem z y, kilkoma Polakami, nawet jak grałem z juniorem, bo tak naprawdę tutaj o, o Polaków w grze nie trudno, bo gra ich bardzo dużo, zresztą zobaczycie to na samym końcu materiału. Yy, wydaje mi się, że jak gdy mówiliśmy już sobie o tym, kto kim gra przez headsety, gra wyglądała o wiele lepiej, była ciekawsza, można było właśnie już kombinować coś z tym chowaniem się. Teraz mówię, tak jak mówiłem wcześniej, to nie ma najmniejszego sensu. Dodatkową rzeczą, która nie udała się twórcom, jest system kontrataków. Sprowadza się to do tego, że gdy ktoś nas zaatakuje, albo my wykryjemy daną postać, możemy, możemy ją skontrować, wciskając kółko. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. O właśnie, o, teraz, zaraz będzie.
The match will end in one minute.
O, nawet mi się udało. Jest to rzadkością w tej grze, bo większość, większość takich akcji nie, nie wychodzi.
Done.
Nie wiem dlaczego, bo jest to fajne, bo daje taką możliwość obrony przed, przed agresorem. Tyle, że mówię, to w praktyce w ogóle się nie sprawdza. Tutaj prawdopodobnie postać była troszkę zmieszana, nie wiedziała <laughs> dokładnie, gdzie jestem. Teraz też jednym z sposobów, właśnie to jest jedyna możliwa opcja, żeby takie coś zrobić.
You have been stunned. Contract lost. thirty seconds remaining.
Rzucić bombę dymną i gdy jestem ogłuszony, <laughs> ktoś <laughs> wykorzystał sytuację, po prostu mnie zaatakować. No, twórcy powinni jeszcze to poprawić. Ten tryb już kończy się, zostało kilka sekund.
Chyba będę już miał piątą pozycję. Się raczej już chyba nic nie zmieni, a nie, jednak się udało. <laughs> Skończyłem trzeci, więc nie, nie zhańbiłem się.
You have finished third.
Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę z tej strony Archie Gamebox dwadzieścia cztery kropka p l. Do usłyszenia, cześć.
Dobra, to nie wiem.
Finished. Contract lost.
Chcę pozdrowić wszystkich ludzi na całym świecie. Nie wiem, co tam jeszcze.
To ja chciałbym pozdrowić pozostałych ludzi i moją mamusię.
Dobrze. To ja się dołączam do tych życzeń.
Rodziców, a w szczególności mamę i tatę.
To ja się dołączam do tych życzeń.
Co, pozdrawiasz moją mamę? Czemu pozdrawiasz moją mamę?
Pozdrawiam twoją mamę i twojego tatę też.